EG PuMa SKMC. Stan gry 2-2. Tak, jest to ostatni mecz, ostatnia rozgrywka w finale Intel Extreme Masters Global Championship z Hanovera. Jak wcześniej mówiłem, stan 2-2. Najpierw wygrał MC, później kolejne dwie gry wygrał PuMa. Był o krok od zwycięstwa, ale niestety dzielny Protoss MC <laughs> musiał go powstrzymać. Mamy teraz stan 2-2. Mapa to ESL Antigua Shipyard. Och, naprawdę, naprawdę będzie ciekawie. Ostatnia gra. No naprawdę, brak mi słów. Ja pamiętam ten mecz trochę, no zresztą wczoraj to oglądałem, dzisiaj mam niedzielę. Wrzucę to najprawdopodobniej w poniedziałek, albo środę, albo i czwartek, nie wiem dokładnie. <clears throat> Naprawdę zarąbiste były te mecze. Tak, no to jedziemy. Baraki, Gateway. Probka, SCV, SCV. Command Center, Nexus. Pylon, Supply Depot. Naprawdę już mi powoli odbija. Przepraszam za to. To jest amatorskie komentowanie. Nie przykładam się teraz aż tak za bardzo. A może w grze się nic nie będę odzywał. Nie, dobra, będę się odzywał. Co my tutaj mamy? Nie tego, chcę tego, tą probkę. Probka już tutaj podleciała, podjechała pod, nie wiem, ona chyba jest na jakiś silniczek odrzutowy. Tutaj coś próbuje tutaj tego SCV uszkodzić, ale niestety się jej coś to nie udało. Tak, tutaj co powoli se niszczy, to zaraz Marine wyskoczy i zobaczymy, czy ją uszkodzi chociaż troszeczkę. Czy uszkodzi chociaż troszeczkę? Jeden strzał oddany, ale to tylko tyle. Co tutaj mamy? Marine został wysłany na zwiat, żeby zobaczyć, czy nie ma może jakiegoś już pylona albo coś w tym rodzaju. Probka wraca już do swojej bazy, znaczy nie, zatrzyma się przy Selnadze i atakuje, i od razu atakuje SCV. SCV, który zostaje wysłany od razu prosto na cross pozycję, czyli że widać i minął się z Zelotą. Od razu zostają i MC i PuMa od razu jeżdżą na cross pozycję, że nie patrzą, zobaczył gaz, czy nie ma drugiego gazu. Tak, by zobaczył, ale zobaczył właśnie, że nie ma drugiego gazu.
Co my tutaj dalej mamy? Mamy trzech marinów. Może za dużo mówię, co my tutaj mamy. Naprawdę, za dużo mówię, co my tutaj mamy. Tak, teraz ten Zelota coś próbuje tutaj zobaczyć, ugrać, coś w tym rodzaju, ale ci dzielni marynsi, to jest w to, dzielni marynsi odstraszają. Mamy jeszcze tutaj Stalkera, który podlatuje. Fajnie by tak grać na taką kamerę. Tutaj ten Stalker jeszcze coś tam próbował zobaczyć, ale niestety nic nie zobaczył. Znaczy nie, chyba zobaczył. Zobaczył budujący się bunkier. Tak, mam kolejnego Stalkera. Mamy już tutaj Zelota i dwa Stalkery. No to... Ale bunkier już zostaje załadowany. Tutaj SCV zostaje wysłane na pożarcie praktycznie, ale dostarczył dużo cennych informacji dla Pumy. Czy nie, dwie osłony tylko mu zostały. Tak, tutaj SCV cały czas jeżdżą, naprawiają, tutaj coś się da, tutaj coś jeszcze. Nie, ale PuMa strasznie ostrożnie gra, strasznie ostrożnie gra. Cały czas pilnuje, żeby tylko Protoss nie dostał się tutaj do bazy. O, to nawet SCV mogło się naprawiać. O, tak nie wiedziałem. Tak, tutaj mam już po jednej SCV-C. Tak coś PuMa przeczuwa, że MC będzie raszował, ale niestety nie. O, nie zobaczyłem Helionów. Tak, mieliśmy tutaj Starport i Faktorkę i najprawdopodobniej też raz kiedyś grałem czymś podobnym. Tutaj, czy że te probki zostały zniszczone, zaraz zobaczymy jednostki stracone. 12 jednostek stracił. 12 jednostek stracił MC, a jak tam, to zaraz, to jest Ctrl R. 10 robotników stracił MC, 10 robotników. No to naprawdę to było bardzo, bardzo ciężkie do przełknięcia dla MC-ego. A już mówię, bo tutaj się zagapiłem. Była faktorka bez żadnych dobudówek i Starport bez dobudówek. Wybudował 3 lub 4 heliony, to w zależności ile się ma minerałów, i jednego mediwaka. Ten mediwak poleciał, zdropował heliony i od razu atak na harwesterów. I właśnie takim oto sposobem MC stracił 10 harvesterów. Tak, tutaj mamy bunkier. Mamy, ale mam też dropa, mamy dropa. Tutaj parę jednostek zostało zabitych. Sentry zostanie zniszczone, czy jeszcze jedne sentry? Nie. Ile jednostek straconych? Jednostek 17, czyli tutaj były dwa sentry. Dwa sentry zostały zniszczone. Dwa sentry i musiały tam być chyba jakieś jeszcze zeloty, o ile dobrze pamiętam, ze wczoraj'a. Tak, co my tutaj mamy? Wleciały, czy zostaną podniesione te supply depot? Nie, nie potrzeba, bo tutaj już SCV-y podleciały. Tutaj kurczę nic nie widać, mam tutaj marudery, mariny. No i MC stracił te swoje jednostki. Ale tutaj kolejne stalkery podlatują, tutaj trzeba zniszczyć tego pylona, ponieważ jak oglądaliście, to pamiętacie, co się stało w poprzedniej grze, że PuMa nie zniszczył jednego pylona i właśnie dzięki niemu praktycznie MC wygrał, co miał wygrać, czyli poprzednią grę. Tak, czy PuMa wie o tym pylonie? Tak, wie o tym pylonie, podleciał to SCV, zobaczył, co jest teraz zdropowane tutaj na low groundzie jednostki, ale zobaczmy, co tutaj mamy. Engineering Bay budowane przez Pumę. Engineering Bay, tutaj ekspansja już działa, mamy dwa pylony, tutaj stalkery czekają na jakiegoś dropa. Czy właściwie nie ma dropa? Kolejne stalkery przyzywane. Mamy blink, blink opracowywuje się. Czy będą same stalkery? Mam tutaj pojedyncze sentry. Mamy tutaj aż 4 medivaki, parę marinów i 3 maraudery. 4 maraudery. Przepraszam. 4 maraudery. Kurczę, nos mam zatkany. No, czy to będzie ekspansja? Ekspansja ze strony Protossa? Nie, zostanie proba zniszczona. Tak, proba została zniszczona. Tutaj wychodzi swoimi sentry. Ale nie, niestety już Terran się wycofał. No, chcę tutaj jakiegoś dropa walnąć. No, tutaj nie jest zbyt, to nie było zbyt mądre posunięcie ze strony Terrana, z tegoż to powodu, że no po prostu i właśnie tutaj jednostki zostały zblinkowane. Jak tutaj dojdzie do tych, tutaj pylon został zniszczony i tutaj musi uciekać, musi uciekać. Ma zbyt mało armii, tutaj reszta armii. Gdzie jest reszta armii? Nie ma w ogóle armii. PuMa to jest niezbyt ciekawy ofensywny blink. Dwa medivaki zostały stracone, jeden się ledwo trzyma, 20 HP, 200 energii.
Bunkier został załadowany, SCV-y tutaj wyszły i mamy i atak, blink do tyłu, blink do tyłu, blink do tyłu, ładnie mikruje PuMa, przepraszam, MC, zaforcefieldowany całkowicie, tutaj te SCV zostały złapane, niestety musi uciekać MC, ponieważ ma dużą ilość maruderów, a taka ilość maruderów bez problemu by sobie poradziła z taką ilością stalkerów, chociaż jest ich praktycznie dwa razy więcej. Nie no, praktycznie tyle samo, ale marudery bez problemu by sobie poradziły z taką ilością stalkerów. Tak, tutaj już powrót stalkerów na pozycję. Mamy kolejne dwa... Podwójny Forge, Double Forge i Templar Archives. No, że będzie Psionic Storm plus jeden, plus jeden do ataku, do obrony. Zeloty przyzwane Templar Archives, najprawdopodobniej tak. Nie, tutaj są jeszcze zeloty. Czy zostaną wezwane? Tak, High Templary, mam dwa High Templary. Czy Psionic Storm się opracowuje? Nie. Tutaj musiał... Fajnie, gdyby złapał te jednostki PuMa, to by zawsze było coś. Stimpack został zagrany, ale te medivaki mają dużo energii, dlatego mogą trochę poleczyć zestimowane jednostki. No teraz armia MC jest no praktycznie w trzech miejscach. Tutaj mamy Archony, że bez Psionic Storm, zero Psionic Storm. Mamy tutaj Archona, kolejne High Templary zostają wzywane, zmienione w Archony. Tutaj upgrade'y idą. Tutaj jednostki Pumy zestimowane i złapane zostały, nie złapane, dobry blink do tyłu MC-ego, do tyłu MC powinien te jednostki tutaj do przodu, tak, dokładnie, tylko powinien jeszcze uważać właśnie, mamy Ghostik, mamy Cloak, czyli że no jeszcze by się przydała atomówka, albo chociaż Mobius Reaktor, ale ma tylko pewnie jedno Ghost Academy. Gdzie my tutaj mamy Ghost Academy? Mamy Ghost Academy, Cloak opracowuje się jeszcze dość dużo, prawie 100 sekund. Faktorka nadlatuje tutaj do tych kamieni, no zobaczmy, jak tam armia 153 do 148 minimalnie większą ma Protoss. To niszczy te skałki, niszczy te skałki.
Niszczy te skałki PuMa. Ale no ta faktorka daje wizję, daje wizję, daje wizję. Widzi tutaj Archony, widzi High Templary. Ale nie widzi jeszcze Psionic Storm. Psionic Storm się ukończy. Jeszcze tylko 10 sekund, 10 sekund i powinien teraz zaatakować albo uciekać, uciekać. Dobre EMP na te sentry. Zeloty podbiegają do tych marinów. Bardzo jeden Storm! Poszedł właśnie drugi Storm. Nie wygląda to zbyt ciekawie. Trzeci Storm poszedł. Bardzo, bardzo mała armia tutaj jest, mamy tylko parę marauderów, tutaj jeszcze podbiegają Ghosty EMP na tego. Tutaj jeszcze kolejne stalkery podbiegają, nie stalkery, przepraszam, tylko mariny podbiegają, stalkery gonią te medivaki. Medivaki, tutaj te stalkery zostały złapane, jeden, drugi, trzeci pada, ale musi uciekać, musi uciekać. Te stormy były kluczowe. Czy ma tutaj jeszcze jakąś armię? Ma, ale to malutko tego jest. Te jeszcze uciekają te medivaki. Zostają złapane te maraudery. Tutaj ta ekspansja działa. Działa. Stimpack zagrany. Nie ma tutaj żadnych High Templarów, nie będzie żadnego Storma. Mikruje przed tymi zelotami PuMa. I teraz MC troszeczkę wraca bronić tego pylona. Za chwilę zostaną jednostki przywołane. No, armia jest o wiele większa dla MC, 132 do 101. Mamy tutaj dopiero plus 2 się wymyśla i tutaj też plus 2 do ataku. W przeciwnym, no już MC ma tutaj w tych forge'ach po plus 2. No naprawdę wygląda to nieciekawie, już High Templary dobiegły, jest energia na Storma. Mamy 4 Archondy, czy będzie jeden Storm? Będzie Storm? No uciekają jak mogą te jednostki. Te EMP by się za to przydało zagrać w tego High Templara albo chociaż w te Archony. No jeden Archon, nie, wszystkie są. Bo tutaj te SCV mamy tutaj podniesione, ale atak! Zeloty przodem, no nie, no niestety. Jest atak, czy będzie Storm? Czy będzie Storm? No gdzie mają te High Templary? Nie, poszedł jeden chyba feedback. Albo EMP z Ghostów, nie wiem za bardzo. Tutaj no ten Ten Archon ledwo co się trzyma, jest spadł i tego jeszcze właściwie by się przydało właśnie załatwić. Sentry zostały złapane, ale tutaj kolejne High Templary, jest energia na Storma. No, mamy limit 70, 76 do 112, musi uciekać. Tutaj chyba zamiast MP zostały snajpy zagrane przez Pumę. No i limit topnieje, limit topnieje. To chyba będzie raczej już powoli GG. Tak, jeszcze tutaj podlatują te High Templary. Czy Storm zostanie zagrany? Tak, Storm został zagrany tutaj na te jednostki. Tutaj jeszcze coś tam próbuje. Jeszcze coś tam próbują zagrać. Tutaj mamy 3, już tylko teraz 3, 2, 1 i już 0 zelotów, ale wraca MC, Archony się morfują. No, PuMa nie chce się poddać, nie chce się poddać. Nie po to tak daleko zaszedł, żeby teraz się poddać. Mamy Medivac załadowany. Będzie drop, będzie drop. Nie ma tutaj żadnych jednostek, ale czy ja wiem, czy to jest aż taki dobry pomysł? Czy to jest aż taki dobry pomysł z tym dropem? Chyba raczej nie za bardzo. Mam tutaj jeden Ghost, nie ma energii na EMP. Powoli strasznie ta energia leci. Mamy tutaj jednego Marina, ale tutaj jeden Zelota bez problemu sobie poradzi. No tutaj cały czas stoi, czy mamy jakiegoś High Templara. Nie, nie mamy żadnego High Templara, ale tutaj słyszałem jakiś właśnie odgłos. Mamy tutaj jednego High Templara. Nie ma energii na Storma, ale są Archony, jest drop. Jest drop, tutaj niszczy te pylony jak tylko może. To jeszcze ten pylon powinien zostać zniszczony, no i produkcja zostanie ograniczona. Tutaj zeloty podbiegają, ten command center niszczą, archony tutaj wbiegają, EMP zagrane na te archony, te archony padają, teraz musi migrować, jeden sztorm zagrany! No i bardzo 110 do 66, tutaj ten drop został powstrzymany. No nie wiem, czy powinien tak wychodzić, chociaż nie, powinien wychodzić, powinien zniszczyć tego pylona PuMa i powinien się wycofać. Nie powinien wychodzić, ponieważ jego armia jest o wiele mniejsza od armii MC'ego. Tutaj kolejne zeloty i archony zostały przyzywane. I Stimpack zagrany tutaj, ghosty, gdzie są ghosty? Powinien tutaj snajpować, EMP powinien rzucać na te archony. Cloak, mamy cloak, EMP zagrany na chyba zeloty. To był mały misklik, no niestety 46, good game, pisze PuMa. MC wygrywa, no gratulacje, gratulacje MC. PuMa bardzo dzielnie się bronił.
No bardzo ciekawe te gry, no zresztą to był koreański mecz, praktycznie typowo koreański, EG PuMa Koreańczyk, SKMC Koreańczyk. MC wygrywa piątą grę i jest to całkowity wynik 3-2. Finał, no wygrywa cały Intel Extreme Masters Sezon 6 Global Championship w Hanowerze. Gratulacje, ja byłem Grodzisk. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, subscribe me man, subscribe me please. Na razie, czekajcie na kolejne replaye, kolejne filmy, oglądajcie też te, które już wrzuciłem, naprawdę fajne. Na razie, cześć.